Nie wiem, ile osób przejdzie. Eee, trzeba wejść tam na tamtego i trzeba poinformować. Mm.
Ja pierdzie. O! Coś ich widać. Witamy. Pozdrawiamy Turcję. No właśnie byłem na zewnątrz zobaczyć, co tam się dzieje. Słuchajcie, jest dosłownie jak w pralce.
Jest <laughs> masakra.
Co to, ja no, mówię wam szczerze, boję się o chatę. Normalnie co chwilę wychodzę i sprawdzam, czy no, no nic wesołego. Jutro mamy promem przepływać na, na ten, do Trat, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobrze zamknąłem drzwi.
Ja mam nadzieję, że będzie powrotny. <laughs> Będzie powrót do domu. Siadaj.
Jaka jazda. Prosto z hamaka. No tak, my mamy wesołe święta, także życzymy wszystkim. A przede wszystkim to zdrowych świąt.
Mm.
dziewiętnaście osób. No tak, z błęda, takie jakby, jak to się nazywa? Problemy techniczne.
Problemy techniczne. Tragedia. Po prostu ja nie wiem, co tam się...
No z naturą, z naturą nie wygrasz, także
Ech. Nie wiem, co tam z tym wyszło.
witamy świątecznie. Zdrówko. Tak jest, zdrowie najważniejsze.
Witamy.
Reszta, pieniądze jakoś się zarobi.
Dokładnie.
Tak.
Dokładnie.
Witamy Martę.
Witamy wszystkich.
No.
Przepraszam bardzo, ale próbuję tam coś poustawiać, ale
No mamy tutaj problemy, także staramy się to wszystko jakby kontrolować. Zupełnie co innego my widzieliśmy na laptopie, co innego widzimy tutaj w tych, w telefonach.
w studiu, w ustawieniach to jest tragedia w ogóle.
Co u nas? U nas w tej chwili to po prostu przechodzi jakiś Huragan i po prostu
A to, to już trzeci dzień. To trzeci dzień. My siedzimy wieczorami już w domu, bo strach w ogóle wyjechać na, na drogi, bo jednak Koh Chang nie należy do bezpieczniejszych takich wysp.
tak.
Są takie wzniesienia,
Znaczy trzeba umieć jeździć na Koh Chang.
a oni trochę niebezpiecznie jeżdżą, więc no, trzeba uważać.
Tutaj zazwyczaj się mówi, my już tu kilka razy byliśmy, także to nie jest jakaś nowo odkryta przez nas wyspa.
Nie.
I zazwyczaj jak się jeździło, bo tutaj to teraz jest mało ludzi, więcej baletów było kiedyś, imprezy, wiadomo, od knajpy do knajpy, co ja tam będę tłumaczyć.
Tak.
<laughs> I jak ktoś się przewrócił na bajku, bo jest tutaj możliwości do przewrócenia multum, to cały poobdzierany wchodził do knajpy, do knajpy, a wszyscy je, Koh Chang tattoo, je, i krzyczeli, że, że mają Koh Chang tattoo, także no.
W sumie do zabicia się. <laughs> Koh Chang to tu. <laughs> Tragedia.
Czy tęsknicie za kambodżańskim pierdolnikiem? No nie, my tęsknimy za domem.
Nie, bardziej za swoim domem już.
Chcemy już, tak, dom, bo wiesz co jest, wszystko, już się nic, wszystko masz poukładane. Kot cholera wrócił, no także.
Cicho, to jest mój kot.
<laughs> Tak.
No. Jak to zawsze mówią, e, wszędzie dobrze, ale lepiej, najlepiej w domu.
A ty chyba czemu, ty Maciuś schudłeś? No a co chyba? No, nie, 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 nie wyciągnęło mnie trochę? <laughs> Co?
Wciągnij brzuch.
No nie, bo to...
E, kiedy wracam do Kambodży? Do Kambodży wracamy jutro. Jutro o siódmej trzydzieści mamy wyjazd, ale nie jedziemy prosto do domu.
Gabrysiu, u nas to gdzie?
Ale wracam do Kambodży.
Bo y, pada śnieg, a tutaj mamy widzów z całego świata dosłownie, także precyzja. Moja siostra dzisiaj, że w, w Bydgoszczy, że jest śnieżyca. A ja stoję akurat na plaży, a ja stoję na, na plaży i <laughs> mówię, nic nie wiem o co chodzi.
O. <laughs> Cześć Madzia.
Mówię, ale też mi zimno.
No, no.
<laughs> My tutaj zmarzliśmy dzisiaj, naprawdę. Robienia potraw.
Sierp to tu też spoko. No.
No tak.
<laughs>
Dominika, coś już się działo, czy nie? Mam nadzieję, że nie. Aha, nie, no były siniaki, były siniaki.
A tam to tak siniaczek, no.
No.
Nie, nie, nie. Le, lepiej ty mi się nie wywalaj tam na tych drogach.
Nie, nie.
<laughs>
Ostrożnie, delikatnie.
Madzia już tam pichci.
Tak.
Co tam dobrego robisz? Ja bym sobie krokiety zjadła. Z paszczykiem. A wy?
Sałatkę jeżynową. Teraz mi się...
Sałatkę?
<laughs> Sałatkę jeżynową.
Ej, spoko, ale będziemy mieć bigos jutro.
Rybę, rybę po grecku. To bym zjadł.
Cicho, jutro bigos będzie.
Ja słuchajcie, tak długo ryb nie jadłem, bo jak tutaj widzę te ryby i wiem skąd te ryby,
<laughs> No.
to nie jem. Ale tu bym sobie...
Tu stąd jest okej.
Znaczy tu z oceanu tak, to z oceanu to nie ma problemu, to tutaj, tutaj się nie boję.
Tu stąd okej. Ale z tej kałuży tam nie.
Ale tam u nas tego bajora to raczej nie. Największe bajoro w całej Azji.
<laughs>
<laughs> No jak, pływałem.
Trzeba dzieci. Ale bez kitu to wygląda jak taka, no ko- kolor kałuży, nie tragedia.
No pływałem po tym, to widziałem. No. Znaczy inaczej, jak ktoś nie wierzy, niech przyjedzie, pomącha. Zapraszam.
Nie, nie.
<laughs> Pół dnia robiłam tort. No proszę bardzo. A to chyba urodziny się szykują, co?
Mm.
Czy coś? Sałatka zrobiona, zaczynam robić rybę w galarecie. No proszę. W Łodzi biało. Wigilia gdzie? No gdzie nas wpuszczą? Zazwyczaj była tradycja, że tam jeden talerz ma być. <laughs> I tak też się dzieje. Na wpół wprosiliśmy się. Gdzie tam na wpół?
Znaczy nie, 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 my się nie wprosiliśmy, poinformowaliśmy, że przyjeżdżamy do Phnom Penh i automatycznie dostaliśmy, y, tylko zróbcie shower i już jesteście u mnie.
Tak. No przyja- przyjaciółka się, przyjaciółka się odezwała, także na pewno będziemy, yy, wykorzystamy do cna.
No to mamy namiary, więc jutro będziemy balować. I nawet uszykowała dla mnie Kevina. Od jak Kevina, nie?
<laughs> No, ale uwaga, po włosku.
Po włosku będzie. <laughs> Będzie petarda.
Ja już widziałem Kevina i po niemiecku, słuchajcie, i po, po czesku też, ale jeszcze po włosku nie, także wszystko przede mną, no.
Po czesku? Tak. Na Śląsku, Gabrysia na Śląsku. A proszę, to tam na pewno jest zimno.
Aha. No tak, Śląsk. A tutaj Ślązaki to często bywają, także ostatnio byli, to przeszli przez siemreap jak tsunami, także no. <laughs> Tatka, ty choroby jedna zamiast...
Bartek, ty we, weź, weź się nie pogrążaj.
<laughs> No co zmienisz, co zrobisz, no.
No ale ja prawdę mówię, co mam go okłamywać? Nie może
Proszę, a andiamo bambino, andiamo.
żyć w niewiedzy.
No proszę bardzo. No to ktoś włoskim jest, także no, także obcykane.
Da. Proszę bardzo. Górny Śląsk.
A ja w Sylwestra mam pięćdziesiąte pierwsze urodziny. Już nie mogę się doczekać. Proszę.
A, to najlepszego.
No to gratulacje, to gratulacje.
To będziemy składać życzenia. Mm.
No, u mnie w przyszłym roku piątka się pojawia. Znaczy ja uważam cały czas wiek to, to cyfra, ale no ta piątka to mnie trochę tak...
Uwieracie? W krzyż?
No nie, nie, nie. Z czwórką nie miałem problemu, po prostu przestałem obchodzić urodziny. <laughs> Jak czwórka się pojawiła. No a teraz to nie wiem, co ja zrobię. <laughs> Pozdrowienia z wiecznej Anglii. Możecie pozdrowić Joanna Plotecka, którą cały dzień, cały dzień gotuje. Pozdrawiamy serdecznie Joannę.
Pozdrawiamy, Joanno.
Anglia. Także to gdzieś tutaj na południu pewnie wyspy.
Mm.
To ja brnę, no tak.
No brnie. <laughs>
No właśnie, rówieśniku. <laughs> Ja wiem, co po pięćdziesiątce człowiek ma. Trochę z osła, trochę z lwa. To kiedyś tak śpiewali, nie? <laughs> Że to po czterdziestce było już, no. Człowiek ma trochę z osła, trochę z lwa.
Tak, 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 tak.
No. No proszę. No to Mieszkowice będą tam pięknie miały.
Mhm.
<laughs> A co tu tak wszyscy się grudniowi? pięćdziesiąt osiem, dwudziestego ósmego grudnia. Co tacy wszyscy grudniowi?
Grudzień, grudzień, styczeń, proszę.
No tak.
Ty poczekaj, ja, ty zaraz luty.
No tak, luty, luty, no. Luty.
No.
Piątka z przodu, rachunek tysiące do góry, ale ciebie nie dotyczy, za tym luzik. No tak.
<laughs> Maciej dwudziesty siódmy. Patrz, Bartek luty też.
No, ja jestem dwudziesty siódmy.
Aha. Aha.
Tak. Dwa dni później i co?
No i pstro.
No. Znaczy nie, to mój rok akurat nie był przestępny. Jestem siedem cztery, także to nie był rok przestępny.
No. Ty normalnie zasłonki.
To wszystko, ja normalnie, nie wiem, czy to słychać to, co się tu u nas dzieje, bo te liście, te palmy, to wszystko.
Nie.
Wczoraj jest w nocy jakiś kokos spadł, to tak jak <laughs> normalnie podskoczyłem, patrz, no, ale nie w nasz dom, tylko gdzieś tu, któryś tutaj obok i po prostu, no, bo tu obok Niemcy siedzą, tak.
Przewalił? Aha. W Niemca przewalił. Niemcy są to.
Młody Niemiec pracuje dla B M W tutaj obok.
Tak, sto lat dla wszystkich, którzy urodziny mają wkrótce. No?
Tak.
sto lat, sto lat.
Tam sto lat. Zdrowia, tam sto lat to coś, sto, sto lat, no to najważniejsze, żeby zdrowym być, to reszta to już, żeby nie bolało.
No? <laughs> Żeby nie bolało.
Dobra, a teraz robimy zawody. Kto pierwszy wciśnie łapkę? Raz, dwa, trzy.
<laughs> To nie działa tak.
No jak?
No nie działa.
No to za to zobaczycie reklamy. <laughs>
<laughs>
Za to macie reklamy, no. <laughs>
Za parę sekund. Naście.
Jakie ryby lamusy, to tam plotki i pomówienia. A zresztą dwudziesty siódmy to taki jest wszystko na przełomie. Półwodnik. <laughs>
<laughs> Pół wodnik.
To może ja taka syre, syrena.
To ty jesteś wodnik czy, czy co?
Syrena, no syrena jestem.
Syryna? Sirina.
<laughs> Lidiu, nie tu, tam. Aho, nie, zmieniło się. A bardzo dziękuję. No i się zmieniło, już idą łapki w górę.
Co? Gdzie? O, patrz.
No właśnie.
Czyli do, dobre zawody.
Nikt nie chce reklam. <laughs> Nikt nie chce reklam.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
I wracam.
Przerwa na kawę.
A ty to widzisz?
No już poszło.
Widziałaś, no? Aha.
Komu poszło, to by poszło.
Wesołych świąt. Tak. Wesołych świąt i pozdrowienia dla całej rodziny. Wyluzowanych wszystkich. Dla wszystkich wyluzowanych.
Dla wszystkich wyluzowanych, dokładnie. Dla wszystkich rodzin. O Jezus Maria.
My tutaj przyjechaliśmy, my tutaj przyjechaliśmy na Koh Chang i wam powiem, no dużo się pozmieniało. Tak jak patrzymy y, turystycznie, północ a południe wyspy to są jakby dwa różne światy.
Mm.
Tutaj na południu to jednak się chyba nie odbudowali, co nie?
Nie, jeszcze im będzie.
Północ, północ tam bliżej portów to jest, jest, jeszcze jest ok, tam turyści i tak dalej.
Ale o tym, co rozmawialiśmy. Ci, co mieli pieniądze, to je stracili. Kto tam ich po prostu no, źle zainwestował. A reszta po prostu po, po tym całym bajzlu wzięli kredyty, pootwierali się na nowo.
Mhm.
A ci starzy po prostu już nie mają nic, bo już kredytów nie dostaną, tak?
No tak. No tak, tak.
Tam ciężka, ciężka sprawa na wyspach.
I, du, i, dużo, i dużo ziemi widzimy na sprzedaż jest.
A, jest dużo ziemi na sprzedaż. Bardzo dużo.
No, hamakowy to pewnie jest premium, także nie ma reklam. <laughs>
Ale Bartek ma za to.
W Kambodży, no gdzie byśmy chcieli mieszkać, bo tu jest pytanie od Marka, to gdzie wolelibyście mieszkać, w Tajlandii czy w Kambodży?
Tak.
Znaczy zawsze, no nie wierzę.
Co?
Przycięło.
Ach. Nie, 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 tak nie może być, bo przecież ja normalnie nabawię się dzisiaj niestrawności jakiejś.
Polski.
Czyli podlecę na inne...
Ja tu patrzę, że niby słychać,
Hello?
ale nie widać. A, no tak powinno, ale ten.
No jest cały internet, powinno puścić.
A wracając do, do pytania w Kambodży, bo my tak patrzymy tutaj, jak to wygląda sytuacja. Nie dość, że zmieniają, coraz, oni co jakiś czas zmieniają te wizowe sprawy wszystkie. To jest co roku jakiś tam cyrk zawsze tajski i później jest
Mm.
Teraz jest problem z podatkami tutaj. Jak rozmawialiśmy i oglądaliśmy ten Retired for You, ten Kanadyjczyk, on też zwracał na to uwagę, zmieniają się sprawy podatkowe. My tutaj rozmawialiśmy z naszymi znajomymi, z Tajami, oni też narzekają na podatki.
Mm.
Jak zwykle korporacje duże nic nie płacą, albo prawie że nic, a ci maleńki, maleńcy, co mają swoje działalności, no po prostu dostają strzał. No i, a teraz porównać to do Kambodży, która zupełnie w innym miejscu jest i gdzie łatwo wszystko jest jakby uzyskać te, te permit work, wizy, no to, to aż, aż nie ma porównania, nie, aż nie ma porównania.
Mm.
Obraz się zawiesił, no właśnie.
U nas to się już wszystko zawiesiło.
Natalia, trzymam za słowo życzenia. No głos jest.
Złożymy. Nie wiem, co tu się dzieje.
Nie, będziemy musieli chyba jeszcze raz wtedy.
No, trzeci? No Maciej.
Ja kupiłem sobie wizę V I P-owską na Tajlandię na piętnaście lat, więc jeszcze jedenaście mam. Oje, no to bo kto bogatemu zabroni? Kto bogatemu zabroni? Ja nie wierzę, co teraz się tutaj wyrobiło.
Nie mam, nie mam siły już do tego.
Nie wiem, czy my mamy podchodzić jeszcze. Czy myślicie, że warto podchodzić do trzeciej, do trzeciej próby?
Już się całkowicie ścięło.
Nie, no ja ciebie słyszę tu. Zróbcie jeszcze raz. Do trzech razy sztuka. Jasne, że tak. Słychać, luz. No słychać, ale...
No trzy,
Dobra. Słuchajcie, a więc startuj, startujemy jeszcze raz.
raz, dwa, trzy.